Witajcie. Mam nadzieję, że uda Wam się połączyć. U nas jest burza pod Krakowem, natomiast mam nadzieję, że się uda Wam tutaj wejść na tego live'a dzisiejszego. Poczekam, aż się zbierzecie. Witam Was bardzo serdecznie. Agnieszka Korczyńska-Tryka, położna, doradca laktacyjny. Ja pracuję obecnie na bloku operacyjnym ginekologiczno-onkologicznym, a także na cięciach cesarskich. Natomiast bardzo potrzebuję jeszcze jakby dodatkowo robić coś dodatkowego dla Was i dlatego stworzyłam grupę W sercu już jesteś i tam opowiadam wszystkim o tym, jak możecie przestać się bać zajścia w ciążę, jak ułatwić sobie to zajście w ciążę, jak przestać się bać porodu, jak sobie radzić później z ciążą, z maluchem. Dlatego ta grupa powstała. Natomiast tutaj na razie na kanale na Facebooku będę prowadzić dla Was live. To jest live piąty. Poczekam jeszcze, aż się zbierzecie. Jeszcze chwilkę. Zobaczę, czy wszystko, czy mnie słychać, czy mnie widać. Już zaraz zerknę. I zaraz będziemy zaczynać. Dajcie mi jeszcze chwilkę. Już ja tylko sobie sprawdzę. O, jest, dobrze. Okej, w porządku. Myślę, że będziemy mogły zaczynać. Witam Was bardzo serdecznie. Jak tutaj będziecie się witać w komentarzach, to będę w międzyczasie Was witać. Natomiast dzisiaj porozmawiamy o temacie, dlaczego relacje z położną w ciąży ułatwi Ci połóg. Tak? Czyli taki będzie temat, dlaczego relacja z położną w ciąży ułatwi Ci połóg. Połóg, zacznijmy od tego, co to w ogóle jest. Połóg jest to czas taki po porodzie. On obejmuje 6 tygodni po porodzie, czyli od momentu urodzenia dziecka do momentu 6 tygodni po porodzie to jest okres połogu. To jest taki okres, kiedy jakby wasz organizm dochodzi do siebie po tej ciąży, która trwa 9 miesięcy, tak? Macica się obkurcza, piersi bardzo często dają mleko i wtedy możecie karmić malucha, no i wasze ciało będzie się troszeczkę zmieniać, będzie przez to jakby dostosowywać się do tego, że już ten maluch jest na zewnątrz i trzeba go karmić, tak? Powolutku będzie wszystko tak to przechodziło. Okej. Ja taką jakby przygotowałam taką listę pytań, które mogłybyście mieć, czy moglibyście mieć do tego i jak będziecie chcieli, to proszę odpowiadać na czacie, a jak nie, no to po prostu ja jakby odpowiem na te pytania. Czy w ciąży czułaś potrzebę, by mieć swoją położną?
Czy w ciąży czułaś potrzebę, by mieć swoją położną? Czyli czy w ciąży jakby potrzebowałaś osoby, do której będziesz mieć zaufanie i którą będziesz już znać, tak? Ja jakby powiem to z perspektywy osoby, która w tej ciąży była nie jednej i jakby położną swoją miałam, czyli miałam tą położną w ciąży już, czyli poznałam kobietę, która była położną w ciąży, zapisałam się do niej wcześniej, poznałam ją wcześniej i potem jakby ona mnie uczyła przez ten czas ciąży i jakby dopiero potem wiedziałam, że będzie przychodziła do mnie po porodzie. Czyli poród był jakby w szpitalu z inną położną, natomiast ona miała przychodzić do mnie na wizytę po porodzie. I powiem Wam, że to jest ogromna różnica, czyli jeśli kobieta zna położną wcześniej, to ma to ogromne znaczenie. Ok, czyli dlaczego to ma takie ogromne znaczenie? Dlatego, że jeśli znamy kogoś wcześniej, to łatwiej nam jest otworzyć się, a tutaj jakby to jest bardzo taka intymna część nas, czyli ten połóg jest takim czasem intymnym, bo my bardzo często jako kobiety pokazujemy piersi, pokazujemy brzuch, pokazujemy krocze, więc to wszystko jest taka no bardzo intymna nasza sfera. Więc jeśli znamy tą osobę wcześniej, to jest nam zdecydowanie łatwiej. Czego najbardziej boisz się w połogu, czyli czasu tego po porodzie? Czego się najbardziej boicie w połogu? Jeśli chcecie, to odpowiadajcie tutaj na czacie, ja bardzo chętnie jakby też to skonfrontuję z tym, co ja wiem. Czyli czego najbardziej boisz się w połogu? Czego najbardziej się boisz w połogu? Myślę, że większość kobiet boi się w połogu tego, że będzie bolało, tak? Czyli będą bolały rany po cięciu cesarskim albo rany poporodowe. Myślę, że bardzo dużo kobiet też boi się tego, że będą problemy z karmieniem, czyli że maluch nie uchwyci tak jak trzeba, że te brodawki będą bolały, że piersi będą bolały, być może, że macica będzie bolała, bo macica się obkurcza też. Czego jeszcze się boimy? Bardzo często w połogu boimy się tego, że sobie nie poradzimy, tak? Czyli że ta sytuacja, to urodzenie malucha nas po prostu przerośnie. Tego też bardzo często kobiety się boją. Boją się tego, jak zareaguje partner czy mąż na to, że no my mamy zupełnie inną sytuację, tak? Zupełnie inną sytuację po porodzie niż była w ciąży. Więc tego też się bardzo obawiamy. Czy łatwiej otworzyć się przed osobą, którą już znasz, czy przed osobą obcą? No właśnie, to jest też pytanie do Was. Ja zdecydowanie lepiej sobie radzę, jeśli kobietę już znam, czyli jeśli kobietę czy mężczyznę, jeśli to jest ginekolog, ale już znam. Jeśli już byłam na wizycie, to jest zdecydowanie mi łatwiej. Ale są osoby, które na przykład nie mają tego problemu, czyli jakby czy osoba obca, czy osoba, która jest osobą znaną już im, nie ma to dla nich znaczenia. Natomiast no, większość osób jednak reaguje w ten sposób, że jeśli kogoś znamy, to jest nam po prostu się łatwiej otworzyć, jest nam łatwiej też porozmawiać o problemach, które mogą się przytrafić po porodzie, nie muszą, ale jeśli się przytrafią, to łatwiej nam jest rozmawiać z osobą, którą już jednak znamy, ok?
Jakie cechy położnej sprawiają, że kobieta czuje się bezpieczna i zaopiekowana? To też jest pytanie do Was. Jak myślicie? Jakie cechy położnej sprawiają, że kobieta czuje się bezpieczna i zaopiekowana? Kiedy kobieta czuje się bezpieczna? Według mnie wtedy, kiedy po prostu czuje, że jest jakby w rękach profesjonalisty, tak? Kiedy czuje się bezpiecznie przy tej osobie, wtedy, kiedy wie, że ta osoba ma doświadczenie i będzie w stanie jej tym doświadczeniem też jakby pomóc, prawda? To jest według mnie takie najbardziej miarodajne, czyli doświadczenie tej położnej, to co ona sama przeszła w pracy, czy też jakby jako jej doświadczenie życiowe, powiedzmy, czy ma dzieci na przykład, czy sama przechodziła poród, czy sama przechodziła połóg, jakby to ma też ogromne znaczenie, przynajmniej dla mnie miało też ogromne znaczenie. Ja oprócz tego, że jestem położną, to jestem mamą 3 synów, więc jakby przechodziłam 3 razy ten połóg, więc wiem jak to wygląda. Co jest waszym zdaniem ważniejsze? Wiedza położnej czy empatia i podejście do kobiety? No właśnie, co jest dla was ważniejsze? Czy wiedza, czy empatia i podejście? Ja myślę, że wiedza ma ogromne znaczenie, czyli jeśli położna nie będzie miała wiedzy, nie będzie miała doświadczenia, to wiadomo, że niewiele wam pomoże, ale z kolei sama wiedza i doświadczenie nie wystarczy, powinna jeszcze być empatyczna, czyli powinna was rozumieć, powinna mieć takie podejście jakby, że też być może to przeszła kiedyś tam albo nawet niedawno i po prostu jakby będzie to czuła razem z wami, tak? Oczywiście to nie chodzi o to, żeby położna jakby myślała, powiedzmy, po wizycie przez 2 dni o tym, co się u was wydarzyło. Natomiast chodzi o to, żeby po prostu była empatyczna jak najbardziej. Dlaczego wybór położnej warto rozważyć jeszcze w ciąży? Jak ją znaleźć i jak poznać? Już Wam powiem, jak to wyglądało, bo położną przydodatkową znałam wcześniej. Natomiast jeśli chodzi o położną, którą wybrałam sobie do porodu trzeciego dziecka, to była ta kobieta, której w ogóle nie znałam. Nigdy wcześniej. Została ona mi polecona. Słyszałam o tym, że jest bardzo dobra, natomiast nie znałyśmy się wcześniej. Ja zadzwoniłam do niej, powiedziałam, jaka jest sytuacja, że chciałabym z nią rodzić, kiedy jest termin i tak dalej, bo miałam telefon z internetu. No i słuchajcie, już sama ta rozmowa mi bardzo dużo dała, złapałyśmy od razu kontakt. Od razu to było po prostu takie flow, tak? Że ja wiedziałam, że to jest ta osoba, z którą właśnie chcę rodzić, już przez telefon. Potem się spotkałyśmy jak najbardziej 2 albo 3 razy przed porodem jeszcze. Rozmawiałyśmy, omawiałyśmy plan porodu, ja tłumaczyłam, jak wyglądały moje wcześniejsze porody, dlaczego teraz chcę rodzić naturalnie, mimo tego, że jestem po pierwszym cięciu cesarskim, co jest dla mnie ważne i tak dalej. Ona opowiadała o tym, jak to wygląda w szpitalu, w którym ona pracuje. Oprowadziła mnie po tym szpitalu, ja wiedziałam, gdzie jest sala porodowa, gdzie jest sala cięć cesarskich, więc to bardzo mi ułatwiło.
Więc jeśli jest taka sytuacja na przykład, że chcecie wybrać sobie położną i ktoś Wam ją polecił, a bardzo często tak jest, że wystarczy porozmawiać z koleżanką, czy nie wiem, zaczepić kobiety na placu zabaw i zapytać, którą ona miała położną i czy jest z niej zadowolona. I bardzo często wtedy kobiety mówią o tym, z kogo były zadowolone i podają na przykład kontakt do tej położnej. Warto wtedy zadzwonić i czasami już po tej rozmowie telefonicznej wiecie, czy to jest osoba, z którą rezonujecie, czy właśnie niekoniecznie, tak? I czy szukać najlepiej kogoś innego. Więc wydaje mi się, że tak jest najłatwiej, tak jest najprościej i rzeczywiście jakby no, ma to znaczenie, wy same po prostu czujecie. Albo to jest osoba, z którą chcę się spotkać jeszcze i chcę, żeby ona przy tym porodzie była, albo już po pierwszej rozmowie przez telefon dochodzi do wniosku, nie, to totalnie nie jest osoba, z którą chciałabym rodzić, albo z którą chciałabym później mieć kontakt po porodzie. Jak zaufanie wpływa na otwartość w połogu? No właśnie to Wam już troszeczkę jakby nadmieniłam. Czyli połóg jest takim czasem bardzo intymnym, tak? Tak jak mówię, pokazujemy piersi bardzo często, dlatego że po pierwsze, jeśli chcemy karmić piersią, to położna bada te piersi. Ona sprawdza, czy to mleko wycieka, ona sprawdza, czy nie ma uszkodzeń brodawek, ona bardzo często jest przy karmieniu, wtedy, kiedy chcecie karmić malucha i ona jakby ogląda to karmienie od zewnątrz, bada piersi, bada malucha i potem ogląda ten moment karmienia. Natomiast co jeszcze oprócz tego, no pokazujecie bliznę po cięciu cesarskim, no ale bardzo często jest to tylko brzuch, więc tego się często mniej wstydzicie. Natomiast no, pokazanie krocza już, to już jest dosyć intymna sprawa i jakby jeśli ta osoba jest już przez Was znana, no to zdecydowanie łatwiej. Tutaj powiem też o takiej bardzo ważnej rzeczy, która może Wam się przytrafić, ale nie musi. Hemoroidy na przykład, tak? To są żylaki, które są na odbycie, które mogą się pojawić albo w ciąży, albo już po porodzie. Jeśli my znamy tą położną, to zdecydowanie nam łatwiej zapytać o to, jak sobie radzić, jak pielęgnować te okolice, niż wtedy, kiedy widzimy osobę pierwszy raz i jakby no jest to dla nas osoba obca. Dalej, jeśli chodzi o rolę położnej, to jest nie tylko rola medyczna po takiej sytuacji, kiedy już przychodzi ona do Was do domu, ale jest to też emocjonalna i psychiczna. Może Wam podam przykład sytuacji, kiedy relacje z położną jakby robią bardzo dużą różnicę. No wtedy, kiedy właśnie na przykład rodzicie, tak? Czyli wtedy, kiedy ja miałam tą sytuację z tą położną, gdzie szłam do porodu. Ja ją znałam już wcześniej. Ja wiedziałam, że ona w tym i w tym szpitalu pracuje. Mało tego, wiedziałam, kiedy ma dyżur. Ona podała mi jakby, kiedy ona w tym szpitalu jest, kiedy będzie miała dyżur. Ja mogłam do niej zadzwonić i mogłam się z nią umówić, że na przykład jakby mam skurcze albo powiedzmy W mojej sytuacji akurat było tak, że to był wywoływany poród. Natomiast miało to ogromne znaczenie dla mnie, że wiedziałam, że ja idę na wywołanie porodu wtedy, kiedy ta położna jest na dyżurze. Więc ja idę z takim spokojem, z taką otwartością na to wszystko, że okej, ona jest, będę się czuła bezpiecznie, bo już ją znam, tak? Ona do mnie przyjdzie, ona ze mną porozmawia, ona zobaczy, jaka jest sytuacja moja kliniczna. To ma naprawdę ogromnie duże znaczenie. Tak samo jest, jeśli my mamy sytuację, kiedy właśnie na przykład wiemy, że po porodzie przyjdzie do nas konkretna położna do domu, czyli wtedy, kiedy ona wejdzie jakby, słuchajcie, no po porodzie jest różnie, tak? Nie czujemy się jakby komfortowo od razu, więc może być tak, że nie zdążymy posprzątać całego domu na przyjście położnej i będziemy się czuły bardziej komfortowo z osobą, którą już znamy, tak? Bo nie trzeba na tip-top wszystkiego ogarniać, bo jakby to nie jest najważniejsze w tym wszystkim. Ja o tym wiem jako położna, ale chciałabym, żeby jakby osoby, z którymi współpracuję, też o tym wiedziały, że to, że jest nieposprzątane i to, że nie rozpakowałyście jeszcze walizki ze szpitala, to nie jest nic strasznego, tak? Jak rozpoznać, że to ta położna to osoba dla Ciebie? No właśnie, najczęściej po tej samej rozmowie przez telefon, potem bardzo często się z nią spotykacie, czyli jeszcze w ciąży się z nią spotykacie i potem ona do Was przychodzi po porodzie. Jest tak najbardziej też kwestia położnej środowiskowej, natomiast to jest jakby wasze prawo wybranie położnej środowiskowej, nie wasz obowiązek. Czyli jeśli chcecie wybrać inną położną i na przykład będzie ona przychodziła do Was prywatnie, to macie tego pełne prawo. Natomiast jeśli jest to gdzieś osoba, która jakby ma do Was niedaleko i jest położną środowiskową, okej. Natomiast jeśli gdzieś tam nie rezonujecie z tą położną środowiskową, nie jest to osoba, z którą chcecie współpracować, to nie macie obowiązku wybrania położnej środowiskowej. Macie to prawo, ale nie obowiązek, ok? Co jest jeszcze według mnie bardzo ważne, ciągłość opieki. Czyli jeśli położna opiekuje się Wami w trakcie ciąży, czyli przeprowadza z Wami na przykład zajęcia w szkole rodzenia. W ogóle jakby szkoła rodzenia też jest, ja uważam, że jest bardzo fajna. Ja sama osobiście chodziłam do szkoły rodzenia nie dlatego, że ja potrzebowałam tej szkoły, jakby, no bo jestem położną, ale owszem, jakby odświeżenie tego wszystkiego było fajne. Natomiast mój mąż nie miał kontaktu ani z dziećmi małymi, ani nie miał kontaktu no w ogóle z porodem, tak? Nie wiedział, jak to będzie wyglądało. Więc ja chodziłam też po to, żeby on mógł zobaczyć, jak to będzie, kiedy po prostu jak to będzie wyglądało, tak? Po porodzie. Więc jakby szkoła rodzenia jest super, super fajną sytuacją, wtedy, kiedy możecie sobie też poćwiczyć na przykład, czyli ćwiczycie sobie z tą położną, którą poznajecie w trakcie ciąży, macie różne pytania, w międzyczasie macie właśnie to szkolenie, macie o porodzie, macie bardzo często o połogu, o cięciu cesarskim, o pielęgnacji noworodka. My te ćwiczenia nazwaliśmy zawsze obsługa noworodka, takim cudzym słowie. Więc to jest też fajne, że możecie sobie potem z tą samą osobą, która przyjdzie do Was po porodzie, tak? To jest też bardzo fajne, bo rzeczywiście macie do niej wtedy większe zaufanie. Ona już Wam dużo rzeczy pokazała.
Bardzo dużo wtedy pamiętacie i z takim spokojem idziecie rodzić malucha, bo potem wiecie, że ona do Was przyjdzie, tak? Czyli będzie to jakby kontynuacja tego. Taka ciągłość właśnie tej opieki bardzo ułatwia jakby taką otwartość później po porodzie i taki spokój też. Co Wam jeszcze powiem, taka sytuacja, kiedy była kiedyś, jeśli chodzi o położną, o to, że jakby miałam kiedyś taką sytuację, że prowadziłam szkołę rodzenia w Krakowie i miałam klientkę, parę, oni wygrali konkurs jakiś, tak? I w tym konkursie nagrodą było to, że oni mogli przyjść na zajęcia do nas, do szkoły rodzenia. No i przyszli na zajęcia, to była właśnie ta obsługa noworodka. Przyszli, byli zadowoleni, wszystko w porządku i potem zadzwoniła to do mnie ta pacjentka po porodzie, żebym przyszła do niej na poradę laktacyjną. I ja przyjechałam do niej na tą poradę laktacyjną, no i tłumaczę jej odnośnie tego karmienia i tak dalej, jakby wszystko to opowiadam. Czy kiedy połyka na przykład maluch, kiedy jest najedzony, tłumaczę, kiedy robi kupki i tak dalej. Wszystko to jakby tłumaczę. I słuchajcie, ona mi zadaje takie pytanie, ale dlaczego mi nikt o tym wcześniej nie powiedział? No i słuchajcie, to jest takie z jednej strony jakby ja rozumiem, natomiast z drugiej strony ona przyszła tylko na jedno zajęcie do szkoły rodzenia. Ja nikogo nie namawiam, broń Boże, bo to jest wasze, tak jak powiedziałam, prawo, nie wasz obowiązek. Owszem, zajęcia są płatne, więc jakby są sytuacje przeróżne, natomiast to nie jest tak, że was ktoś zmusi do tego, żebyście poszli do szkoły rodzenia albo do położnej środowiskowej. Wy możecie chcieć, ale nikt was nie zmusi. To jest tak, że nikt wam jakby nie będzie wkładał tej wiedzy do głowy, bo wy musicie chcieć się nauczyć. Więc jakby, no nie jest to do końca dobre, że jakby pyta mnie pacjentka, czy dlaczego jej o tym nikt wcześniej nie powiedział. No bo jakby nie chciała się tego dowiedzieć, tak? Nie było to jej celem. Ja na przykład widzę ogromną różnicę, jeśli ja poznaję pacjentów, którzy są w ciąży jeszcze i potem przychodzę do nich po porodzie, to widzę, że jest ogromna różnica, że oni od razu są i uśmiechnięci, i jakby to łatwiej to wszystko ogarniają i wiedzą, co mają po kolei robić. I to jest tylko taka bardzo często jakby konkretne rady ja im daję po porodzie, ale to nie jest tak, że ja muszę wszystko omówić, bo oni już bardzo dużo wiedzą, oni są zdecydowanie spokojniejsi. Dużo łatwiej przebiega laktacja dzięki temu, bo oni już wiedzą dużo ode mnie, ok? Co jest jeszcze ważne? No właśnie, że jeśli mamy tą taką ciągłość opieki, czyli jeśli jest taka sytuacja, że znać tą położną jeszcze w ciąży, to ona też bardzo często zna waszą historię, czyli opowiadacie swoją historię. Oczywiście to jest tak najbardziej dobrowolne, nie musicie tego robić. Jeśli ktoś na przykład, nie wiem, jest po in vitro na przykład i nie chce o tym mówić, to ma tego pełne prawo. Natomiast jeśli chce o tym powiedzieć, no to nie musi tego tłumaczyć kolejny raz kolejnej osobie po porodzie, tylko dokładnie ta położna już wie, że jak najbardziej jakby ta para jest po in vitro. To nie jest tak, że my sobie zapamiętujemy i wiecie, potem wytykamy was na ulicy, o tato jest po in vitro. Broń Boże, ja po prostu Jakby po twarzy poznaję osobę i przypomina mi się ta sytuacja kliniczna, o której ona mi opowiadała. Natomiast to nie jest tak, że ja chodzę potem i a tamta i tamta, jeszcze nazwiskami to już w ogóle nie jestem w stanie. Jakby nie zapamiętuję tego, tak? Natomiast po twarzy pamiętam jakby sytuację kliniczną, jaka była u tych pacjentów. Przygotowanie jeszcze w ciąży, czyli jak sobie radzić jakby zaraz po porodzie. Na przykład, czyli jest tak, że powiedzmy, ja tłumaczę na przykład na zajęciach, jaki laktator wybrać, tak? Albo tłumaczę, jak ten laktator się obsługuje. No to potem, jak ja już jestem jakby na tej wizycie po porodzie, to tak naprawdę włączamy tylko ten laktator i ta kobieta już wie, jak to obsługiwać. Owszem, są jakieś takie czasem sytuacje, gdzie trzeba coś wyjaśnić, ale to już nie jest tyle, co ja bym musiała powiedzieć tej kobiecie, gdybym przyszła na taką wizytę, kiedy jej nie znam. Więc mi się lepiej pracuje, bo ja tą pacjentkę już znam, ja wiem, jaka jest historia i ja wiem, jak do niej mówić, że tak powiem, żeby ona lepiej zrozumiała. I tej kobiecie jest łatwiej, bo nie mamy już tej bariery takiej, że widzimy się pierwszy raz, ok? Więc i mi jest łatwiej bardzo często i tej pacjentce oczywiście też. A nie oszukujmy się, jeśli kobiecie jest łatwiej, to i dziecku jest łatwiej, i partnerowi też jest łatwiej, bo wszyscy po prostu jakby ten spokój się po prostu udziela. Bezpieczna przestrzeń, przepraszam, do zadawania pytań. Widzę, że tutaj jakby wrzucicie serduszka, a staram się nie rozpraszać. Do zadawania pytań, tak? Czyli właśnie jeśli jest taka sytuacja, że kobietę już znamy wcześniej, no to jest nam łatwiej zadać jakieś pytanie, które jest bardzo często intymne. Na przykład takie, kiedy możemy wrócić do współżycia po porodzie, tak? To jest 6 tygodni, czyli powinniśmy najpierw powinien minąć ten okres połogu, potem powinniśmy mieć wizytę kontrolną u lekarza ginekologa i dopiero potem powinno być tak, że możemy współżyć po porodzie. Tak to powinno wyglądać, tak? Czyli jeśli ginekolog powie, że jest ok, to wtedy możemy rozpocząć ponowne współżycie. Więc to jest taka przestrzeń, kiedy właśnie te pytania, nawet najbardziej intymne, możemy zadać. Jest nam łatwiej je zadać wtedy, kiedy kogoś znamy, niż wtedy, kiedy widzimy kogoś po raz pierwszy. Czasem jest tak, że potrzebujecie jeszcze wsparcia w podejmowaniu decyzji. Czyli na przykład jest taka sytuacja, że na przykład podejmujecie decyzję, że jednak chcecie na przykład dokarmiać malucha powiedzmy raz w nocy, żeby tata przejmował jakby pałeczkę i tata karmił malucha w nocy mlekiem modyfikowanym albo odciągniętym mlekiem waszym. Bardzo często mam takie pacjentki, że one chcą jakby o godzinie mniej więcej 3 w nocy, chcą spać jeszcze i tata przejmuje pałeczkę i tata zajmuje się maluchem. Jeśli kobieta podejmuje taką decyzję, to łatwiej jej jest jakby wtedy, kiedy właśnie zna tą położną, ona się jakby nie boi o tym powiedzieć, bo też jest tak bardzo często, że kobiety się boją powiedzieć, albo co położna powie, albo to mleko modyfikowane, albo powie, że jestem leniwa, albo coś tam. To jakby nie o to chodzi totalnie. Natomiast łatwiej jest nam powiedzieć, łatwiej nam jest taką jakby decyzję podjąć przy wsparciu tej położnej, na przykład wtedy, kiedy mamy jakieś wątpliwości też, tak?
Czyli na przykład, nie wiem, nie wiemy, ile mleka modyfikowanego podać na przykład, no to też nam jest łatwiej zapytać, tak? To nie jest tak, że musimy wszystko wiedzieć, tylko po prostu nam jest łatwiej zapytać, jeśli tą położną znamy. Co tu jeszcze przygotowałam dla Was? Tak jakby taką informację też, że połóg to jest nie tylko rana, czy to nie jest nie tylko rana po porodzie i laktacja, gdzie najczęściej tak to wygląda, ale też ogrom jakby emocji, wahania nastroju, czasem lęk, tak? Ja zawsze tłumaczę pacjentkom i pacjentom również, że połóg to jest taki czas, właściwie ten czas zaraz po porodzie, bo połóg się zaczyna, tak jak Wam powiedziałam, rodzimy malucha, rodzimy łożysko i już zaczyna się ten czwarty okres porodu, a tak naprawdę już zaczyna się połóg, tak? I to już jest ten moment, kiedy my mamy burzę hormonalną. Nigdy więcej jakby w takim normalnym, że tak powiem, czasie nie występuje taka burza hormonalna. Tak duża dawka hormonów przeróżnych, czyli jakby spadają hormony ciążowe, zaczynają pomalutku wzrastać hormony prolaktynowe, czyli ten hormon, który jest odpowiedzialny za karmienie. Potem będą wchodziły jeszcze estrogeny, więc jakby to wszystko jest tak, że my musimy mieć czas na to, żeby to wszystko zaakceptować. Nasz organizm musi to wszystko zaakceptować i to też jest tak, że mamy wahania nastroju przez to, tak? Czyli taka duża dawka hormonalna powoduje, że mamy wahania nastroju, tak? I to jest zupełnie normalne, natomiast jeśli kobieta wie o tym, bo dowiedziała się o tym już w trakcie ciąży, że to jest normalne, że nie dzieje się z nią nic złego, ona nie oszalała, bo urodziła dziecko, tylko że to jest totalnie normalne, że tak to po prostu wygląda, no to też jej będzie łatwiej, jeśli po prostu ona spotka się z kimś, kto do tego podejdzie jakby otwarcie, tak? Że tak, jak najbardziej tak jest i tak może po prostu być, to jest zupełnie normalne. Jeśli chodzi o tę historię jeszcze, to dlaczego nikt mi o tym nie powiedział, to była jedna historia. Albo dlaczego jest łatwiej kobietom, które będą wiedziały, jak to będzie wyglądało. Na przykład, jeśli jest taka sytuacja, że kobiecie ktoś powie w trakcie ciąży, że może być taka sytuacja, że w trakcie porodu będzie trzeba naciąć krocze, jak to wygląda, że to się robi na szczycie skurczu, bardzo często kobieta tego nie czuje, potem jest to szyte. Jeśli się jej wytłumaczy, że czasem tak się zdarza, że trzeba naciąć krocze i lepsze jest to niż pęknięcie krocza, no to ona jakby rozumie całą tą sytuację, tak? A jeśli jej tego nikt nie powiedział i ona się styka dopiero w trakcie porodu, że jest taka sytuacja, że to krocze trzeba naciąć, no i owszem, ona jakby wyraża zgodę, natomiast nie jest na to przygotowana psychicznie, bo to będzie to dla niej szok. Więc dlatego jakby takie rzeczy, które można zrobić w trakcie ciąży, wtedy, kiedy jeszcze jest wszystko na spokojnie, to zróbmy to wcześniej, tak? Bo potem i kobiecie jest łatwiej, i tak jak mówię, mi jest łatwiej współpracować z kobietami.
Co jeszcze możemy zrobić? Możemy zrobić jeszcze w trakcie ciąży taki plan porodu, czyli to jest taki, tak jakby taka lista rzeczy, które są dla Was ważne. Na przykład ważne jest dla kobiety to, że ona chce mieć kontakt skóra do skóry. Owszem, standardy są takie, że powinna mieć ten kontakt skóra do skóry, ale na przykład kobieta może tego nie chcieć. Bo tak jak mówiłam, jest to jej prawo, a nie jej obowiązek. Więc jeśli sobie wpiszemy takie zdanie w planie porodu, że chcemy mieć kontakt skóra do skóry i omawiamy sobie to na przykład w szkole rodzenia, no to jak najbardziej jakby jest to dużo prostsze. No bo tak jak mówię, nie każda kobieta jakby potrzebuje tego. Niektóre kobiety nie chcą na przykład malucha przytulać od razu, tylko chcą na przykład odpocząć, a dopiero potem tego malucha przytulić do piersi. Albo na przykład właśnie kobieta dochodzi do wniosku, że nie chce karmić piersią. Jeśli ona to mówi położnej w trakcie ciąży, kiedy jest jeszcze na spokojnie, położna jakby to akceptuje, no bo jakby to jest decyzja zawsze kobiety, no to łatwiej jej jest po prostu później, że ona nie musi jakby się tłumaczyć, a dlaczego pan nie chce karmić, albo coś tam, tylko po prostu jakby jest to zaakceptowane już i przechodzimy dalej do następnych kroków. Co jeszcze? Jak myślicie, powiedzcie mi, czy czujecie, że to powinno być tak, że lepiej mieć swoją położną w ciąży i jakby mieć z nią najpierw zajęcia, czy w szkole rodzenia prywatnie, czy gdzieś edukację przedporodowej. Ja akurat nie prowadzę edukacji przedporodowej na NFZ, kiedyś prowadziłam, teraz robię to obecnie tylko prywatnie. Czy lepiej mieć osobę, którą spotykacie pierwszy raz, która przychodzi do Was po porodzie i nie znacie jej wcześniej? Jeśli ma to dla Was znaczenie, ja myślę, że ma ogromne, natomiast odezwijcie się proszę. Jeśli będzie taka sytuacja, że będziecie potrzebować pomocy, ja również prowadzę takie konsultacje jakby jeszcze przed porodem przez internet, więc można do mnie zadzwonić, można ze mną porozmawiać. One są oczywiście płatne, natomiast jak najbardziej możemy zrobić to przez internet. Czyli możemy się spotkać, możemy porozmawiać, możemy jakby opowiedzieć o tym, co byście chciały w trakcie tego połogu. I no jest to zdecydowanie prostsze. Jak najbardziej ja jeżdżę po Krakowie i udzielam porad laktacyjnych, ale też również jeżdżę po prostu wtedy, kiedy trzeba pomóc po porodzie. Natomiast jeśli z Krakowa nie jesteście, to jak najbardziej jest to też forma możliwa online. Umawiamy się na taką konsultację, robimy to jeszcze w trakcie ciąży, możemy zrobić jedną albo dwie i potem umawiamy się jeszcze po porodzie, żeby te wszystkie wątpliwości rozwiać. Okej, myślę, że to, co chciałam powiedzieć Wam dzisiaj, to na tyle. Cieszę się bardzo, że byliście. Jeśli potrzebujecie, tak jak Wam powiedziałam, konsultacji, to jak najbardziej można do mnie napisać.
Można napisać do mnie, można też obserwować na Instagramie Położna Tryka. Mam swoją stronę internetową www.położnatryka.pl, a także właśnie jestem też na Facebooku jako Agnieszka Korczyńska-Tryka, mam swój profil prywatny, ale też jak najbardziej tam odpowiadam na wiadomości. I zapraszam serdecznie do mojej grupy na Facebooku, która powstała właśnie po to, żeby edukować kobiety. Ona jest totalnie za darmo, także ja co jakiś czas te live'y będę wrzucać. Te live'y można potem odsłuchać na przykład na YouTubie, mam też kanał na YouTubie. Można ich odsłuchać, można przekazać kobiecie, które będą one potrzebne, na przykład która jest w ciąży, albo która planuje ciążę, albo która chciałaby zajść w ciążę, a jeszcze w tej ciąży nie jest. To jak najbardziej te live'y są dla takiej osoby. Jeśli nie będzie więcej pytań, to bardzo Wam dziękuję za dzisiaj. Trzymam kciuki, żebyście znalazły osobę, która będzie dla Was w trakcie ciąży, ale również po porodzie, która Was zrozumie, o której nie będziecie się bały zapytać nawet najbardziej intymnych, zadać najbardziej intymnych pytań, także bardzo polecam. Dla mnie miało to ogromne znaczenie, że znałam położną już w ciąży i mogłam jakby potem liczyć na jej wizytę po porodzie. No i też ogromne miało znaczenie wtedy, kiedy, bo dwa moje porody wcześniejsze nie wyglądały tak, natomiast ostatni poród wyglądał tak, że ja znałam położną, byłam u niej kilka razy, potem z nią rodziłam, była to prywatna położna, natomiast bardzo dobrze wspominam ostatni poród, zdecydowanie lepiej niż pierwszy i drugi, więc bardzo, bardzo polecam. Pozdrawiam Was serdecznie i bardzo dziękuję za dziś. Pa!